Ładna pogoda jest, ale właśnie się dowiedziałem w internecie, że pewien minister zdrowia o ksywce Szumi jest uchodźcą, bo uchodzi za debila. <laughs> Tak, no trudno się z tym nie zgodzić, bo skoro się zmienia zdanie co parę miesięcy, raz na temat maseczek się mówi, że szkodzą, że nie należy je nosić w ogóle, a po pewnym, po paru miesiącach się mówi, że trzeba je nosić i w ogóle będziemy je nosić i nie wiadomo co jeszcze, szmaty zakrywać i, i, i tak dalej. No to ciężko się jest nie, nie zgodzić z tym, co na temat yy, ministra mówią, a raczej śpiewają w internecie. To jak przy takiej ładnej pogodzie już jesteśmy, to sobie porozmawiamy na takie tematy polityczne, bo to jest bardzo kontrowersyjny temat zawsze. A jak już zacząłem, no to, to takie jakieś myśli, jak mnie najdą, to trochę, trochę powiem. Na przykład teraz, jeśli chodzi o, yy, o postępowanie rządzących yy, polityków. I nie chodzi o to, że to są politycy z PiS, czy po, politycy z P O, czy politycy... Ogólnie chodzi o polityków, o rządzących, o ci, co, yy, o tych, co wydają yy, rozporządzenia yy, pewnego rodzaju. Na przykład tak, teraz jest pewne luzowanie gospodarki i to luzowanie gospodarki, jak rząd wyzdrowieje z tej ciężkiej choroby, którą, którą niewątpliwie posiada, bo to jest nieracjonalne to, co oni robią, to może, może, może coś z tego będzie. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie to luzowanie gospodarki, teraz tak, idziemy sobie, załóżmy, do restauracji, ale kto, kto będzie chciał chodzić do restauracji w maskach, siadać dopiero, dopiero gdy siądzie, będzie można zdjąć tą maskę, jeść w porządnych restauracjach, jeść widelcami plastikowymi. Przecież nikt, nikt tego nie będzie chciał robić. To po co to luzować taką gospodarkę w ogóle w ten sposób? Ostatnio widziałem w internecie rozmowę prezesa albo kogoś z zarządu takiej dużej spółki L P P. Jest taka spółka na polskiej giełdzie, naj, najdroższe mają akcje ze wszystkich spółek i powiedział, że otworzyli ga- galerię, no i w galerii mają tam jeden sklep i w tym sklepie została sprzedana jedna, jedna jakaś tam rzecz, nie wiem, koszulka czy, czy, czy coś tam, jeden ubiór przez cały dzień został sprzedany. No to przecież ta, taki sklep zbankrutuje. To, to ma być luzowanie gospodarki, przecież ludzie muszą, po, po pierwsze rząd musi pozwolić ludziom pracować, ale to nie wszystko, bo ludzie muszą chcieć pracować. A, a, a kto będzie chciał iść do restauracji, jeść Plastikowymi łyż-, łyżkami, plastikowymi widelcami, albo iść do galerii i chodzić w maskach dwa metry od siebie, gdzie nic nie kupią, no bo, bo, bo nic nie kupią. No kto tak będzie chciał robić? Nikt tak nie będzie chciał robić. To jest po prostu głupia, głupi wymysł, głupia robota i tyle wam powiem. Prędzej czy później każdy o zdrowych zmysłach, może nie każdy, wystarczy dziesięć do piętnastu procent społeczeństwa, wyjdzie na ulicę i zaczną się po prostu jakieś tam demonstracje pokojowe, coś takiego i rząd tego się, tego się obawia. Zawsze rząd się tego obawia i wtedy może się wycofają. Jeżeli nic takiego nie nastąpi, to rząd będzie nakładał nowe, nowe, nowe i coraz to nowsze obostrzenia, aż w końcu się pożygamy tymi, pożygamy tymi szmatami, które każą nam nosić na, na twarzach. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Yy, jest taka służba graniczna, która dostała ostatnio jakieś tam większe uprawnienia, ale dostali uprawnienia większe. Większość oczywiście z tych ludzi dobrowolnie się sama zapisała do, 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 do patrolowania tych granic, ale dostali jakieś tam większe obostrzenia, no bo, znaczy większe uprawnienia, bo są jakieś tam teraz niby jest, żadnego wyjątkowego stanu nie ma ogłoszonego, ale rząd sobie już w swoich umysłach uwidział, że taki stan jest, ale jeszcze, ale jeszcze nie ma ogłoszonego, ale już oni myślą, że po prostu jest i mogą sobie nakładać różne, różnego rodzaju tam na ludzi nakazy, zakazy i tego typu rzeczy. No i właśnie wracając do tej służby, wymyślili sobie, że będą po prostu torturować, znaczy może nie, może nie torturować, ale gnębić, bić, pałować osób, które uciekały przed nimi, no bo nie miały tam zasłoniętej twarzy gdzieś tam przy granicach i uciekały i oni ich gonili. No to w internecie jest tam, wiemy, no to, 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 to jest, to jest normalne takie zachowanie. To dostali się ledwo podstawówkę, może skończyli, a może nawet nie. Poszli, dostali mundur i tam powiedzieli im, co, co im wolno, czego nie wolno i teraz nagle już wielkimi panami są i, i pałują tutaj ludzi, bo im palma do głowy uderzyła. No i tak, i tak to jest właśnie. Ludzie po prostu są tacy, że jakby była normalność, załóżmy, że jest normalnie, tak jak w styczniu, czy tam w grudniu w zeszłym roku jest normalnie i każe im się nagle chodzić w maskach. Nikt by oczywiście, każdy by się zbuntował i nikt by nie chodził, ale jeżeli im się powie, że jak nie będziecie chodzić w maskach, to zachorujecie, to umrzecie, to nie wiadomo, co się z wami stanie, chociaż to jest tylko y, śmiertelność tego, tego, tego niby wirusa jest y, w granicach tam, nie wiem, kilka, kilkaset procent, y, kilkasetnych procent większa niż normalnie, ale jest już, jest już podsycanie tego, podsycanie i żeby, i żeby podsycanie tej tego, tego, że się ludzie muszą bać. Bo jeżeli się ludzie nie będą bać, to będą sobie z rządu bimbać i z tego wszystkiego. W takich mainstreamowych mediach jak telewizja, to nigdy w życiu nie powiedzą czegoś takiego, że szczepionki mogą ci w jakikolwiek sposób zaszkodzić. Mogą ci w jakikolwiek sposób nie pomóc. Tego nie powiedzą. Nie powiedzą, że, że, że żeby wyprodukować szczepionkę trzeba osiemnaście miesięcy. A jak osiemnaście miesięcy minie, to ten wirus, na który jest produkowana ta szczepionka, ten czy inny, już zmutuje i wtedy już ta szczepionka będzie bezużyteczna. Trzeba będzie produkować nową. I tak w kółko jest. I, yy, a oni chcą teraz zrobić przymuszone yy, szczepienia, na przykład yy, niemowląt. Czemu w, tylko w bloku wschodnim i w bloku południowo-wschodnim są takie przymusowe szczepienia? Na zachodzie tego nie ma. Czemu tak jest? Nie wiem. Albo jakieś tam paszporty, yy, paszporty podróżnicze. Jeżeli nie będziesz zaszczepiony na jakąś tam chorobę, to nie będziesz mógł podróżować yy, tu, gdzie tam sobie akurat tego chcesz. Ale te kraje, takie kraje typowo, które żyją z turystyki, prędzej czy później się z tego wymiksują, bo, bo będą widziały, że a to ja nie jadę, to ja nie jadę, jak ja nie jestem szczepiony, to nie muszę jechać, to nie jadę. Ale przecież oni z tego żyją, te kraje z tego żyją, że, że tam turyści przyjeżdżają, więc oni się wymiksują z tego i nie będą chcieli żadnych tam y, przyjmować turystów tylko z szczepionkami, tylko będą przyjmować po prostu wszystkich. No i to nie przejdzie raczej chyba, mi się wydaje tak. Nie wiem, czy wiecie, ale w Chinach już jest pełna kontrola y, obywatela. Wszystko wiedzą o nich. Dają mu punkty scoringowe i te punkty zależą od tego, czy jest dobry obywatel, czy zły. I oni go po prostu y, y, mogą wpuścić do samolotu, mogą go nie wpuścić, do jakiejś restauracji mogą go wpuścić, mogą go nie wpuścić. Zależy, ile tych punktów ma, czy spłaca kredyty, czy, czy do kogo chodzi, czy kupuje dużo alkoholu, czy nie kupuje, bo jak kupuje dużo, no to już opieka społeczna u niego w domu jest i czy przypadkiem nie jest alkoholikiem. I to wszystko, co się dzieje w Chinach, to cały świat powinien obserwować, bo to będzie niedługo wszędzie, poza Chinami. U nas w Polsce to będzie. Na początku powiedziałem, że to jest taki e, polityka, taki kontrowersyjny temat, bo nieprzypadkowo się mówi e, na gościnach, że o polityce i o religii to raczej nie powinno się rozmawiać, bo to wywołuje później e, walki. <laughs> Walki, jeszcze jak jest, są te imprezy zakrapiane ostro, to to naprawdę powoduje straszne walki między biesiadującymi tam osobami i to się może źle skończyć dla co po niektórych. Dlatego to jest takie kontrowersyjne. No ale wiecie, no ja nie mam co robić, to sobie pogadam teraz trochę, a wy sobie napiszecie w komentarzach, co o tym myślicie, co mówię i wtedy ja się odniosę do tego, co wy sobie o tym myślicie. A może w ogóle nie będzie wam się to podobało, no to, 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 to co? No to nic, nie? No.
Co jakiś czas przypomni mi się coś ciekawego, to wam powiem. Teraz to, co powiem, to jest trochę, trochę bardziej kontrowersyjne niż inne rzeczy, ponieważ, no ponieważ tak jest. Moim zdaniem dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa nie powinno być dopuszczone do głosowania. Dlaczego? Dlatego, że głosują zawsze za tymi, co im coś dają. A rząd albo obieca pięćset plus, albo tysiąc plus, albo teraz jakieś bony, a wcześniej jeszcze emerytura plus, trzynastka plus, czternastka plus i później teraz jeszcze są w planach, słyszałem, jakieś bony na wakacje, tysiąc złotych dla pracujących. To jest dopiero w planach, ale z pewnością wejdzie, bo to teraz niedługo wybory, przesunięte zresztą z maja na lipca, może na czerwca, nie wiem, bo nie śledzę tego, bo już mnie to wpieniło, <laughs> wpieniło, tak, w ogóle się tym nie interesuję. W każdym razie wiedziałem, że będą przesunięte, no i są. Wiedziałem wcześniej od nich. No dobra, ale wracając do meritum. Rząd powie, że my wam damy to, i to, i to, i tyle, i tyle. I wtedy ludzie pójdą na nich zagłosować. PiS wy-, wygrał teraz wybory tylko dlatego, że obiecał ludziom pięćset plus. Później dołożył drugie pięćset, no i tak dokłada, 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 ale trzeba wiedzieć o tym, że rząd nie ma swoich pieniędzy. On może obiecywać, ale to nie są ich pieniądze, to są pieniądze podatników i oni to muszą skądś brać te pieniądze i biorą je z podatków. Coraz to nowsze wymyślają podatki i stąd właśnie te pieniądze biorą. I, a jeszcze jeśli chodzi o to, że wcześniej mówiłem, że dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa nie powinno głosować, to dlatego, że wszyscy głosują dlatego, żeby ludzie i żeby rząd im coś dał. Bo oni myślą, że jak rząd będzie im dawał, to będzie dobrze w Polsce. Nie będzie dobrze. Socjalizm, bo to jest socjalizm, nigdzie na świecie, pokażcie mi jedno państwo w komentarzach, niech ktoś napisze jedno państwo, gdzie socjalizm się sprawdza. Nigdzie się nie sprawdza. Upadła Grecja, upadła Wenezuela, yy, upadła yy, Brazylia, Argentyna ileś razy. No wszystkie państwa, które chcą wprowadzać yy, socjalizm, yy, upadają po prostu. A teraz, żeby było śmieszniej, W Hiszpanii rządzi, nie pamiętam dokładnie nazwy tej partii, która teraz rządzi, ale nazywa się jakoś Robotnicza Socjalistyczna Partia czegoś tam. No <laughs> to jest jakaś abstrakcja, ale tak ona się nazywa i ona teraz tam rządzi. A dziesięć lat temu gdzie była Hiszpania, a dziesięć lat temu gdzie była Polska. To my ją wyprzedziliśmy tak samo, jak Chiny wyprzedziły wszystko, co jest, bo wydaje się, że Ameryka jest przodującą gospodarką, no ale tak w rzeczywistości to Chin, Chiny są przodującą gospodarką, nie Ameryka. Hiszpańska Robotnicza Partia Socjalistyczna albo Hiszpańska Socjalistyczna Partia Robotnicza, tak to się nazywa. Starszym widzom na pewno to się niemiło albo miło, nie wiem jak to wspomina komunę, będzie mogło kojarzyć z naszymi partiami z czasów <laughs> komunizmu, tak uwielbianego przez niektórych tutaj. A między komunizmem a socjalizmem można by postawić znak równości. Jeszcze wam powiem, że ja za czasów komuny byłem dzieckiem i tak pamiętam kartki, wie, wiecie, pamiętam, ale nie pamiętam, bo młodzieżą nie byłem, to, to nie wiem jak to, jak, jak to było z tą wolnością i w ogóle, ale pamiętam coś, gdy, gdy ten komunizm upadł, to wszyscy, no dużo starsi ode mnie, no to tam jakieś takie panie, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt w sklepach, jak się chodziło, to się słyszało, o Boże, za komuny to było fajnie, wszyscy mieli pracę, wszystko było, co nie chciałeś, to było. No, dla niektórych było, dla niektórych nie było, prawda? No, wiecie, jak ktoś miał wejścia, to może i mógł sobie coś załatwić. W każdym bądź razie w sklepach to raczej nic nie było. Ale to prawda. Rząd rozdawał, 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 no porozdawał, co miał rozdać, no i w końcu zbankrutowała Polska i tyle. Złotówka się zeszmaciła, nie było ze złotówki nic i, i tyle. I mamy tą walutę od dziewięćdziesiątego bodajże teraz piątego roku, no to już jest dwadzieścia pięć lat, także, także ciekawe, kiedy teraz się zeszmaci ta złotówka nasza. No i to wszystko by było na dzisiaj z wyrażeniem moich odczuć i <clears throat> mojego zdania na ten temat. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia i swoje zdanie na te tematy, to napiszcie w komentarzach. A tymczasem dziękuję i do zobaczenia na następnym filmie.